Cześć, ja mam na imię Dawid i prowadzę hurtownię internetową shopklima kropka p l oraz ogólnopolską grupę instalatorów Grupa Instal. A w tym materiale chciałbym przybliżyć Ci klimatyzator Daikin Emura. Daikin Emura jest to najnowsze urządzenie, jakie zostało wypuszczone przez stajnię firmy Daikin, a mówiąc już konkretnie, jest to trzecia generacja tego urządzenia i Daikin Emura są to te dwa urządzenia widoczne od góry. Tutaj mamy Emurę w kolorze czarny matowy, srebrny matowy. Dodatkowo jest także urządzenie w kolorze białym, którego tutaj na naszej wystawie nie posiadamy, ale na przebitkach w tym materiale będziecie mogli je z pewnością zobaczyć. Jest to oczywiście klimatyzator, którym możemy zarówno chłodzić, jak i ogrzewać. Być może jest to wiadome dla wszystkich, ale czasami warto podkreślić, że tymi urządzeniami także war-, można się ogrzewać. I tutaj przy tym urządzeniu chciałbym wspomnieć, że ma ono funkcję wspomagającą ogrzewanie dodatkowo, dzięki czemu jest w stanie ogrzać pomieszczenie o czternaście procent szybciej niż standardowy klimatyzator. Wiem, że to brzmi nieco enigmatycznie, co to jest standardowy klimatyzator. Próbowałem dojść, skąd to się w ogóle wzięło. Niestety takich materiałów nie ma. Marketingowcy z Daikina mówią tylko o tych czternastu procentach. Jest to urządzenie, które zostało zaprojektowane zgodnie z wzornictwem Daikina, to znaczy ma ono cieszyć oko i wtapiać się w otoczenie. Jednak moim zdaniem nikt obok takiego klimatyzatora raczej nie przejdzie i nie zwróci na niego uwagi, wręcz każdy będzie zachwycał się jego pięknem. Dlatego, że sam uważam obiektywnie, że jest to urządzenie, które jest inne niż każdy, e, taki bardziej standardowy klimatyzator. I to nie tylko moje zdanie, dlatego że urządzenie to zostało wyróżnione różnymi nagrodami, między innymi na Red Dot Design Award, I F Design Award i Good Design Award, więc te wszystkie nagrody potwierdzają faktycznie, że to urządzenie jest jednym z ładniejszych. Mówiąc jeszcze o wyglądzie, Japończycy starali się go tak zaprojektować, aby wszystkie te zakrzywione linie i obłości robiły fajne cienie. I tak faktycznie jest, że kiedy to urządzenie zaczyna pracować, wówczas przedni panel unosi się lekko do góry i powietrze wychodzi z otworu, który znajduje się właśnie pod tą pokrywą. Wracając jeszcze do kolorów tego urządzenia, tak jak wspomniałem, występuje ono w trzech kolorach. I to, co jest ciekawe, to jest fakt, że każdy wariant kolorystyczny ma pilot w odpowiedniej wersji kolorystycznej. I my tutaj właśnie mamy pilot. Zobaczcie, jest on na magnetycznym uchwycie. To też jest moim zdaniem bardzo fajny gadżet. I pilot jest zupełnie inny. Nie spotkałem jeszcze takiego pilota w jakimkolwiek innym klimatyzatorze.
E, ma on bardzo ciekawe menu. Nie jest ono może jakieś super intuicyjne, tak jak każdy pilot, dlatego że ilość przycisków na nim została dość mocno ograniczona. Jednak przypuszczam, że po dwóch, trzech dniach obsługi takiego pilota nikt nie będzie miał problemów z jego sterowaniem. Patrząc na to urządzenie, wiele osób zastanawia się, a co to jest tutaj od dołu za lampka? Czy to służy do na przykład czytania książek? Otóż nie. Oczywiście, że nie. To jest dwustrefowy termiczny czujnik. To znaczy, to jest taki właśnie czujnik, który bada obecność ludzi w pomieszczeniu. Jeżeli tych osób nie będzie, on wówczas zejdzie sobie z parametrów w celu zaoszczędzenia energii. Dodatkowo także ten termiczny czujnik będzie badał i wyszukiwał obszary, które są albo mniej wychłodzone, albo mniej dogrzane, w zależności od tego, w jakim trybie pracy będziemy używać tego klimatyzatora, i on wówczas tam skieruje strumień powietrza. Dzieje się tak dlatego, że klimatyzator ten w standardzie ma nawiew tak zwany trzy D albo cztery D, to znaczy, że z pilota możemy nim sterować góra i dół, a także w lewo oraz w prawo. Dodatkowo, jeżeli mowa już o tym strumieniu powietrza, to został tutaj wykorzystany tak zwany efekt Coandy, to znaczy, że przy grzaniu ciepłe powietrze będzie kierowane bardziej do dołu, aby grawitacyjnie zostało unoszone, a w przypadku chłodzenia oczywiście chłodne powietrze wydmuchiwane jest do góry pomieszczenia, no i tam siłą grawitacji już sobie opada, powodując, że temperatura w pomieszczeniu będzie znacznie lepiej odczuwalna. Klimatyzator ten posiada także pięć biegów wentylatora, co prawdopodobnie sprawi, że każdy dostosuje prędkość wydmuchu według własnych potrzeb. Warto także wspomnieć o programatorze dobowym oraz tygodniowym, dzięki czemu możemy sobie ustawić, w jakich godzinach to urządzenie ma nam się uruchomić. Także możemy nim sterować oczywiście za pomocą wbudowanego tutaj w standardzie modemu Wi-Fi. Wówczas używamy specjalnej aplikacji o nazwie Onecta, ale także mamy możliwość sterowania tym urządzeniem za pomocą głosu, wykorzystując Amazon Alexę albo Google Assistant. Wracając jeszcze do jakości powietrza, urządzenie to zostało wyposażone w bardzo dobre filtry, a dodatkowo ma ono taką funkcję, która w Daikinie nazywa się Flash Streamer i jest to tak zwany jonizator w innych urządzeniach po prostu. Urządzenie, które niweluje nieprzyjemne zapachy, likwiduje alergeny, pozbywa się z powietrza różnego rodzaju pyłków, a przez to my możemy jako użytkownicy oddychać dużo lepszym powietrzem. Myślę, że warto tutaj również wspomnieć o tym, że jest to klimatyzator, który pracuje w bardzo wysokiej klasie energetycznej. W większości przypadków jest to A plus plus plus, czyli A z trzema plusami zarówno na chłodzeniu, jak i na grzaniu. Model ten może pracować zarówno w układzie pojedynczym, a także w systemie multisplit, gdzie podłączymy kilka, na przykład takich jednostek do jednej jednostki zewnętrznej. No i występuje on w mocach od dwóch kilowatów do pięciu kilowatów i mamy tutaj pięć urządzeń w tym typoszeregu, to znaczy dwa kilowatowe, dwa i pół, trzy i pół, cztery przecinek dwa kilowata i pięciokilowatowe urządzenie. To, co jeszcze chciałbym tutaj wspomnieć, to wszystkie modele, które poprzednio wymieniłem od dwóch do pięciu kilowatów, mają szerokość zaledwie dziewięćdziesiąt centymetrów, więc jest to niedużo, szczególnie przy urządzeniu pięciokilowatowym. Warto też wspomnieć o cenie tego urządzenia. Tak jak wspomniałem we wstępie, Daikin jest marką premium. No i tutaj w tym przypadku to premium objawia się właśnie w cenie tych klimatyzatorów i tak przykładowo katalogowa cena najtańszego modelu dwukilowatowego to jedenaście tysięcy brutto, a modelu pięciokilowatowego to aż bagatela dwadzieścia jeden tysięcy brutto. Więc nie są to niskie kwoty, ale jednak jest to pewien sposób wyrażenia być może swojego prestiżu, ale też te urządzenia, tak jak mówię, są warte tej ceny, jest wysoka jakość, jest marka, jest produkcja europejska. Dodatkowo klimatyzator ten pracuje bardzo cicho, więc mam wrażenie, że będzie pasował zarówno do sypialni, do salonu, jak i do biura, a dzięki temu, że mamy trzy wersje kolorystyczne, to każdy pewnie znajdzie coś dla siebie. Jeżeli macie jakieś pytania o to urządzenie albo chcecie, żebyśmy Wam zainstalowali to urządzenie w dowolnym miejscu w Polsce, to zachęcam do kontaktu z nami. Piszcie albo w komentarzu, albo do nas na maila. Zachęcam również oczywiście do subskrypcji, do łapki w górę. No i tyle ode mnie. Widzimy się w kolejnych materiałach na naszym kanale. Do zobaczenia.